Po co w ogóle głosimy Ewangelię? No bo mają jasny cel w głoszeniu Ewangelii ci ludzie, którzy uważają, że jeżeli ktoś jej nie przyjmie, no to coś strasznego się tej osobie stanie, tak? No, gdybym miał kogoś bliskiego i wiedział, że zmierza na potępienie, z którego już nigdy nie wyjdzie, to chciałbym go jakoś wyratować. I wielu wierzących tak próbuje ratować swoich bliskich, najczęściej no bez skutku. I są często w rozpaczy, że no jak to jest, że mimo wszystko, czy mam jeszcze za mało wiary, żeby tą osobę pozyskać? Nie, bracie, nie siostro, ty masz dość wiary, tylko po prostu ta osoba tych zalążków duchowości nie ma. No to w takim razie po co głosimy Ewangelię? Dlaczego mi się chce tutaj stać i mówić? Dlaczego mi się chce stanąć gdzieś przed ludźmi i coś powiedzieć? Z miłości do tej Ewangelii, z tego, że to jest najlepsza nowina, która dotyczy tych wszystkich ludzi. Dotyczy ludzi, którzy dziś mi nie uwierzą. Ale ja mogę im zaświadczyć, że chociaż dzisiaj nie macie na to otwartych uszu, to kiedyś to was dotknie. Będziecie się cieszyć tym królestwem, bo ono was dotknie. Ono, ten Jezus, który jest dzisiaj dla was tak obcy, tak daleki, po prostu wyciągnie ramiona do was, a wy wpadniecie w te ramiona i będziecie tak jak ja cieszyć się tym samym, kiedy przyjdzie na to czas. I to jest jedna strona medalu, ale jest jeszcze druga, bo my nie wiemy, u kogo te zalążki wiary są. My nie wiemy, gdzie, w czyim sercu, pod jakimiś takimi kamieniami i, i tak jak w naszych sercach często były kamienie i są nadal może jakieś kamienie, tak my nie wiemy, co tli się w, czyim, w jakimś człowieku. My bardzo często jesteśmy zaskakiwani, jacy ludzie nawracają się. A ci, których może byśmy byli pierwsi, że powiemy, nie no, ten to już musi przy, przyjąć Ewangelię, to on w ogóle nie jest nawet w najmniejszym stopniu zainteresowany. Bóg nas zaskakuje i dlatego nie możemy przestać. Bo przez nasze głupie kazanie, jak mówi apostoł Paweł, przez nasze takie proste mówienie tej, o tym, że Bóg jest miłością, że Bóg ma plan dla człowieka, być może pewne płaczące, takie szukające serca będą mogły usłyszeć że Bóg jest dobry. Będą mogły ucieszyć się tym zbawieniem, którym my się cieszymy. I chyba nie ma lepszej motywacji niż żeby po prostu każdego dnia wychodzić dalej z, do ludzi z tą myślą, że może dzisiaj będę mógł jakieś jedno ziarno Ewangelii zasiać. A jeśli nie słowem, to może, może moim zachowaniem będę mógł po prostu dać coś z siebie, ale nie od siebie, tylko od Boga. Dać coś z siebie w tym sensie, że ta miłość, którą odczułem od Jezusa, mogę ją przelać jakoś drugim. Kiedy jest mi nawet ciężko, mogę się modlić do Boga, żeby posilił mnie w tych najtrudniejszych dniach, żeby to On jakoś przelewał tego ducha tam, gdzie jest to możliwe i żeby moja samolubstwo, moje kierowanie się moim egoizmem nie przeszkodziło w tym przelewaniu tej miłości dalej. I drugie pytanie, dlaczego nasza wiara jest taka istotna? Dlaczego tak istotna jest nie tyle nasza wiara w znaczeniu, że wierzymy, tylko nasza wierność tej prawdzie, którą poznaliśmy. Bo jeżeli zostaliśmy w tym życiu pociągnięci do Boga, to znaczy, że Bóg w nas wierzy. To znaczy, że Bóg uważa, że my dzisiaj możemy coś dobrego z tym zrobić. Jeżeli Bóg by myślał, że nie damy rady, to dołączyłby nas do, tej, do tego grona, które nie słyszy. Po prostu zamknąłby nas ze wszystkimi w tej niewierze, nie z jakiejś złości na nas, z miłości do nas, że w tysiącleciu będzie dla nas czas, kiedy będziemy mogli się zmienić. Ale Bóg z jakiegoś powodu nas tutaj na sali i innych ludzi, którzy kochają Boga w tym życiu, pociągnął do siebie. Pociągnął do Jezusa i powiedział jakby tymi, przez to, że to zrobił, jakby powiedział, że dacie radę. I możecie dać radę. Więc skoro Bóg tak do nas mówi, że możemy, no to starajmy się Go nie zawieść. Niech te słowa będą dla nas taką motywacją, że jest z nami Bóg, który wierzy, że możemy zwyciężyć. I nawet jak mieliśmy mnóstwo porażek, to to jest Bóg, który każdego poranka budzi nas, który każdego poranka nasłuchuje, czy my przychodzimy i nie jest daleki na wołanie swoich dzieci, nawet właśnie tych dzieci, którym się coś nie powiodło.
To, że wczoraj ci się nie powiodło, a nawet dzisiaj rano, jeśli już się komuś coś nie powiodło, to nie znaczy, że Bóg się stał daleki. Bóg jest ojcem dla swoich dzieci. I Bóg jako ojciec jest bardzo dobry, jest pełen miłości i w tej miłości chce nas doprowadzić do zbawienia. A jeżeli my zwyciężymy, to w jakimś stopniu będziemy mogli pomagać naszym bliskim, którzy dzisiaj tego nie słuchają. Będzie taki czas, kiedy będą bardzo pragnęli, żebyśmy z nimi porozmawiali o tych tematach, które dzisiaj ich nie interesują i będą zachwyceni tą prawdą, którą my się zachwycamy. Tylko musi przyjść na to właściwy czas w boskim planie. Nie?